W tym momencie w Europie nie ma słabych drużyn. Poza nami. Ta pierwsza bramka ewidentnie podcięła nam skrzydła. Chciałem przeprosić wszystkich Co? Dobra, polej, zaraz idę. Nie no, muszę powiedzieć, że całkowicie rozbija nas różnica stref czasowych. Wiem, że to była tylko godzina różnicy, ale dla nas to jest dużo. Ta druga bramka ewidentnie podcięła nam skrzydła. Kolejna sprawa. Mieliśmy mało czasu na regenerację. Przedwczoraj były imieniny Cezarego. Kurczę, no szkoda tego meczu, bo od 16 do 18 minuty ewidentnie inicjatywa była po naszej stronie. No ale z Van Dijkiem my zajebistego TikToka nagraliśmy. Zaraz wrzucę. Cześć, mam tu, zobacz. Patrz. Widzisz? Odnośnie przyszłości kadry. Co do mnie buczysz? Mówiłem ci, że jak mnie nie zaobserwujesz na Instagramie, to ci nie będę podawał. No ja akurat wślizgów dzisiaj nie mogłem robić, bo mam świeży tatuaż. No musiałem oszczędzać nogę. Na pewno zaskoczyło nas boisko. Ja osobiście nigdy nie grałem na takiej równej trawie. Widać było w kamerze, że mam nową dziarę? No tu, zobacz. No, zajebista. No, mam jeszcze kilka meczy, także to jest chiński smok, zobacz. Symbolizuje determinację, walkę i przywództwo. Korzystając z okazji, od razu chciałem wyjaśnić aferę w związku ze zdjęciem z Instagrama. Julka jest moją dziewczyną i nie utrzymuje ona już żadnych kontaktów z Kacprem z Pogoni, z Kamilem z Cracovii, z Sebastianem z Korony, z Mateuszem z Legii, a tym bardziej z Bartkiem z GKS-u. Także wypraszam sobie cały hejt, który na mnie się wylał. Ta trzecia bramka ewidentnie podcięła nam skrzydła. Szczerze mogę powiedzieć, że do 12 minuty kondycyjnie naprawdę dawaliśmy radę. Zobacz, on jeszcze będzie pokolorowany. O, tu na czerwono, tu żółte, zajebiste będzie. Ta czwarta bramka podcięła nam skrzydła. A czy co do moich ocen za mecz? No co kurwa słabo grałem? No to chodź!
Lubisz naszą twórczość? Postaw nam kawę na Buy Coffee. Link masz w opisie, w ten sposób powstanie więcej takich filmików.
Zapraszamy.